My, wychowani w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych za bohaterów kina akcji mieliśmy Sylwka Stalowego, był Arnold czy Jean-Claude Van Damme. Teraz, teraz rządzi Jason Statham, ale kroku ani na jotę nie odstępuje mu Mark Wahlberg.
Do you want to live in a world where everybody feels cozy and validated all the time? Or do you want to live in a world that works? We fight new wars. The old...
Mile dwadzieścia dwa, czyli można powiedzieć w dowolnym tłumaczeniu dwadzieścia dwie mile. Czemu? Ponieważ nasz bohater, czyli Mark Wahlberg, musi przetransportować więźnia z punktu A do punktu B, który jest oddalony o dwadzieścia dwie mile. Krótka piłka. Film, powiem Wam tak, jeżeli ktoś zaraz powie, ok, ale ja to znam, przecież tak samo było w szesnastu, w szesnastu dzielnicach, czy chociażby y, Brick Manson, najlepszy z najlepszych, świetny tytuł swoją drogą. Y, tak, oczywiście i ciężko się z Wami nie zgodzić, ale jest to film, tak na dobrą sprawę, no okej, to samo, ale ujęte w inny sposób, pokazane przez pryzmat, przez powiedzmy wizję, no, nikogo innego jak Petera Berga, faceta, którego znamy chociażby z reżyserii filmu Lone Survivor.
Corrupt, low-level cop. You're sitting here indicates he's not so low level. Be careful. You fucking be careful.
Do you have men wandering our embassy?
Tak, jest to film, który znacie, ale to jest nowa wersja. I od razu, bach, z wysokiego C, dzieje się, dzieje, mamy, wpadamy w sam środek akcji, gdzie jest obława, w ogóle ciach, ciach. O. I naprawdę, nie będę wam mówił fabuły, bo tak naprawdę tutaj gdzieś jest zwiastun, to bardzo łatwo sprawdzić, ale film zaczyna oczywiście z wysokiego C i jest w tym filmie akcja, akcja, akcja i jeszcze raz akcja. Naprawdę, dzieje się, a dodatkowo jest to tak fajnie pokazane, zgrabnie, montaż jest rewelacyjny, szybki, naprawdę zwroty i dobrze to jest. W ogóle poznajemy głównego bohatera w ciągu dwóch minut, bo jest czołówka, lecą napisy, a tutaj mamy pff, co się stało z nim, od małego, jak to, wszystko jest. W dwie minuty przedstawili nam życie głównego bohatera. Przed chwilą powiedziałem, że teraz rządzi Jason Statham i oczywiście Mark Wahlberg, no, pewnie można byłoby dodać jeszcze Dwayna Rocka Johnsona i wcale nie byłoby w tym przesady. Ale Mark Wahlberg, jak dla mnie, utworzył sobie pewien, pewien pułap, bo czy to jest film akcji, czy to jest powiedzmy jakiś tam powiedzmy dramat, on zawsze jest dobry. Okej, facet się głównie skupia na, na kinie, kinie akcji, nie ma co do tego mówić. No, to nie jest facet, który będzie zaraz wystąpił u Kennetha Branagha w Szekspirze i będzie recytował ładnie, chociaż z drugiej strony Mel Gibson tak robił i nie było najgorzej, więc tutaj może być różnie, ale w tym filmie sprawdza się jak mało kto. Dodatkowo w roli drugoplanowej, proszę bardzo, wsparcie w postaci Johna Malkovicha, a tego pana chyba nie, nie trzeba nikomu przedstawiać, bo jeżeli nie wiecie, kto to jest John Malkovich, uuu, naprawdę, ach, to źle z wami.
Wars. The old options, military, diplomacy, they don't always succeed. Sometimes you need a third option.
Oprócz tego, że film, jak już rzekłem, ma świetnie zrobione sceny walki, wyścigi, pościgi, to jest naprawdę doprowadzone do perfekcji. Jest brutalny, bardzo brutalny, naprawdę. Łamanie kości. Przypomina mi się Steven Seagal z pierwszych czterech swoich filmów, czyli tam Nico, i Wybraniec Śmierci i tak dalej, te wszystkie ze śmiercią, które miał. I jest to dobrze zrobione. Ale czemu kupujemy? Proszę bardzo, dzięki temu panu. Kto go zna, ten dokładnie wie, że to, co facet pokazuje na ekranie, to umie. I to, i to jest właśnie najfajniejsze w tym wszystkim, że to nie nagle nie wychodzi, nie wiem, załóżmy Michael Caine, facet, którego znamy z, z innych ról i zaczyna kopać i, i tak dalej. Nie. To wychodzi facet, którego widzieliśmy w kinach, w kinie akcji, w filmach, które są właśnie takiego typu i wiemy, że on to robi. To nie jest żaden kaskader, jak to ostatnimi czasy robi Steven Seagal, że i to nagle od tyłu pokazany jest i widać, że to już nie jest Steven, tylko jakiś tam facet, bo y, Steven jest y, za, za gruby i już mu się nie chce machać łapami.
This is an overwatch operation.
The goal is deliver that package to here, mile twenty-two.
Dlatego jest to wiarygodne i to mi się naprawdę podoba, bo nie jest to wielkie kino. Nie. Nie oczekujcie naprawdę, że będą jakieś zwroty akcji. No, zwroty akcji akurat będą, ale że, że będą jakieś zawijasy, zagmatwanie w ogóle o co chodzi, że będziemy mieć monologi o, o życiu i o wartości y, człowieczeństwa. Nie, to jest zwykły popcorn, który idziecie spokojnie po całym tygodniu pracy, idziecie do kina. Do kina to też jest y, ciekawa sprawa, ponieważ dwudziestego drugiego sierpnia na światową premierę miał ten film. Do Polski jeszcze nie dotarł. Żaden dystrybutor się nie stwierdził, że okej, będzie wtedy, a wtedy, a szkoda, ponieważ naprawdę film y, jako taki akcyjniak sprawdza się jak najbardziej. Wychodzicie elegancko, luzujecie się dwie godziny później, a fajnie spędzony czas i, i to mi się podoba i to jest dobre.
You're chaos. I think I might be worse. I am a killer who looks like a hero. You feeling calm, Alice?
Jeżeli chodzi o aktorstwo, tak, film się broni, bo już powiedziałem, jest Wahlberg, jest Malkovich, oni pasują jak najbardziej. No, to jest takie kino, że wystarczy minimum, minimalny minimum, jakby to powiedział kabaret yy, Neonówka, czyli oczywista oczywistość. Arnold by też się nadawał, mimo że chociaż troszkę za, za stary. Dobra, nieważne, nie mówmy o, o Arnoldzie. Ale tutaj coś strzela normalnie, wybuchy strzelania. Dziwnie się dzieje, no ale taka konwencja filmu, więc nie może być inaczej. Jeżeli chodzi o fabułę, tak, to jak powiem po raz wtóry, znamy to, to już jest po prostu kolejna mutacja, kolejna permutacja, kolejna wersja rzeczy, którą znamy już od dawna. No ale tydzień temu był Predator, też znaliśmy to od dawna i wiadomo, co można było otrzymać, więc tutaj jest podobnie.
Of isotope is missing.
It's enough to make six major cities uninhabitable.
He knows exactly where it is.
Stop where you are, sir. On your knees, get out!
What do you want?
Ogólnie tak, film się ogląda fajnie, co najbardziej naprawdę sprawia, bo ten film jest przeciętny, tak umówmy się w ten sposób, ale co sprawia, że on jest trochę lepszy niż przeciętny, to jest zakończenie. Ponieważ zakończenie rozwala system, jak dla mnie. Naprawdę to jest coś, czego się nie spodziewałem. Bo tak, szedłem cały czas z fabułą, tak, tak. Właśnie to jest moc, że tu się tyle dzieje, na dobrą sprawę, to jest strzelanka, tutaj gdzieś coś wybucha, tutaj jakiś kałasznikow ci pociągnie, tutaj gdzieś ten, tutaj jadą samochody, pff, wybucha, wszystko, granat, że nawet nie macie czasu, żeby się naprawdę zastanowić. Co? I o to chodziło Bergowi. Zresztą notabene pojawia się na, na, na kilka sekund, jest mężem głównej naszej bohaterki, jednej z bohaterek, więc możecie go tam zobaczyć, że w tym momencie jest zakończenie, jest taka sytuacja i o kurde, tego się nie spodziewałem. Może byśmy się spodziewali, byśmy mieli przynajmniej na chwilę, na chwilę, na chwilę możliwość odsapnięcia, zastanowienia się, przemyślenia, o co chodzi. Ale tak właśnie film jest skonstruowany już od samego początku. Jak powiedziałem, dwie minuty i poznajemy dzieciństwo, dorastanie i życie Marka Wahlberga, więc to jest świetne. Dlatego i za to, za to zakończenie, bo nie jest spieprzone, naprawdę, bo często jest tak, że zrobimy tak i okej, super, i wersja producencka i jest kicha. Na przykład w przypadku Predatora, uwie, uwierzcie mi, obejrzyjcie na D V D, czy tam na Blu-rayu wersję reżyserską, dłuższą o pół godziny, będzie całkiem inny film. Ale ja temu filmowi daję siódemeczkę, bo dobrze się go ogląda jako popcorn, jako kino akcji, spełnia się, sprawdza się w stu procentach, nie wymagam od tego nic więcej, a poza tym Mark Wahlberg, no, zabili go i uciekł. To jest facet, który w tym momencie bierze, bierze giwerę i czy on startuje do, do Ruska, do Araba, czy do zbuntowanych Transformerów, ja go kupuję, ja mu wierzę i to jest właśnie jego moc, że krótko mówiąc, jest wierzytelny w tym, co robi.
That's Overwatch. According to the government, we do not exist. We're ghosts. But we are very real, and we get shit done.
Więc krótko mówiąc, film polecam, idźcie zobaczyć go do kina. Jeżeli w końcu taki nasz dystrybutor stwierdzi, ok, to jest film, który trzeba zobaczyć, trzeba ściągnąć, pokazać, chociaż z drugiej strony, skoro dwudziestego drugiego sierpnia miał swoją światową premierę, to gdyby ktoś miał go dystrybutor kupić, to już by go dawno kupił, więc zostaje Wam tylko poczekać na D V D, Blu-ray, V O D, albo po prostu brutalnie wejść na jakiegoś torrenta, stamtąd go zedrzeć i obejrzeć, bo rzeczywiście jest to kino, kino godne polecenia. A Wam przypominam również o konkursie Zróbmy Hałas, edycja wrześniowa. Trz, proszę bardzo, gdzieś tutaj jest. Wchodzicie na recenzję Predatora, która była tydzień temu i do końca września. Jeżeli film, i tutaj jest zaskoczenie, pięćdziesiąt polubień i pięćdziesiąt komentarzy, to już ma. To już ma trzy, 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 tak jest trzy. Trzy osoby dostaną nagrody, te, które zostawiły komentarz. Jeżeli dobijemy do stówy, sto polubień albo negatywów, różnie mówię, nie wszystkim się musi wszystko podobać. Jeżeli będzie sto reakcji oraz sto komentarzy, będzie sześć osób. Wiadomo, koszulki, Blu-raye, D V D i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to będzie yy, rozlosowane pomiędzy osoby, które zostawią komentarz. Proste, proste, więc wchodźcie, tam gdzieś oczywiście jak najbardziej jest. A z mojej strony to już wszystko i, i pewnie teraz oczekujecie, że gdzieś tutaj w jakiś widowiskowy sposób Mark Wahlberg mnie rozwali. Otóż nie tym razem. Jakiś czas temu Mark Wahlberg powiedział kilka fajnych rzeczy i chciałbym, żebyście się do tego ustosunkowali. To znaczy wielu z Was, ponieważ gro mojej widowni są to młodzi widzowie, może nie kojarzyć go w takiej wersji. Powiem jeszcze raz, wychowani w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych wiemy, o co chodzi. Ale czy znaliście go w takiej wersji? Czy wiedzieliście, o co chodzi? Jeżeli tak, piszcie. Jeżeli nie, to też piszcie w ogóle. Tutaj będzie tylko tak naprawdę kilka sekund, żeby się znowu już YouTube nie doczepił, a to by miało miejsce przy okazji filmiku Chuckiego, że trzeba będzie wyciąć. Jak zawsze możecie kliknąć w kartę albo wejść w link, który będzie w opisie. Ale piszcie mi, co myślicie o takim Marki Marku Wahlbergu. A z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo i wysłuchajcie tego, co ma do powiedzenia, a my widzimy się za tydzień.